Najpierw była radość, że w ogóle żona jest w ciąży, że będzie ten następny członek rodziny, zadowolenie. No a później, później była taka chwila zastanowienia, co to będzie dalej.
Dowiedzieliśmy się w 32 tygodniu, że jednak jest coś nie tak.
Okazało się, że Amelka ma poszerzone komory mózgowe, wodogłowie, stopy skierowane całkowicie do łydek i najgorsze rozszczep kręgosłupa w odcinku piersiowym.
Najgorszy moment, jak się dowiedzieliśmy, że to nie jest tylko wodogłowie, ale jest także rozszczep. Ja wtedy miesiąc leżałam w łóżku i mąż w pracy, mama w pracy i ja płakałam każdego dnia i tak naprawdę nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, bo jednocześnie wiedziałam, że nie mogę pomóc małej. Pokaż, gdzie są świnki.
To jest.
Tutaj? A kto ma świnki?
Wuja
Wuja Marek. A konik?
Amelia ma zespół Arnolda Chiariego, jest to wada ośrodkowego układu nerwowego, dotyczy mózgu, rdzenia i daje niestety trwały uszczerbek na zdrowiu.
Amelka była bardzo wiotka. Ona nie siedziała, była takim lejącym dzieckiem. Nóżkami praktycznie w ogóle nie ruszała. Często nam wymiotowała. Co zjadła, wymiotowała i to tak było w koło.
Po urodzeniu dziewczynka przeszła operację zamknięcia przepukliny i wstawienia zastawki komórkowo-otrzewnowej. Pomimo prób standardowego leczenia, rodzice postanowili poddać ją terapii komórkami macierzystymi z krwi pępowinowej, które pobiera się przy porodach.
Komórki te pochodzą ze sznura pępowinowego, a z niego mogą być wykorzystywane komórki mezenchymalne właśnie dla tegoż eksperymentu stosowania ich m.in. w chorobach neurologicznych od dawcy niespokrewnionego, ponieważ tutaj nie musimy mieć zgodności tkankowej.
Dołożyłam małej pobytu w szpitalu. Dołożyłam kłuć, dołożyłam płaczu, dołożyłam gorączek, ale jak później zobaczyłam pierwsze efekty, jakie są, to już wiedziałam, że trzeba iść dalej.
Uśmiechniesz się? Po podaniu komórek wszystko się odwróciło o 180 stopni.
Mała przestała wymiotować,
Amelka nam przytyła. Nie mogliśmy długi czas przebić bariery tych 8 kilo.
a później nogi doszły. Do taty. Pięknie. I do mnie. O, psa.
Po podaniu tych pięciu serii y, komórek macierzystych pojawił się ślad odruchu w obrębie nóżek.
Zauważyliśmy, że tymi nóżkami bardziej rusza. Stała się stabilniejsza.
Lewa rączka.
Amelka jest cały czas rehabilitowana.
Pięknie. Jak ona siedziała na przykład na krześle, to traciła równowagę. Teraz nie traci równowagi. Stabilizacja. Mięśnie grzbietu były słabe, było brak.
Teraz na hamaku, jak ćwiczyliśmy, podciąga się sama do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Mua!
Jest w ogóle z nią lepszy kontakt.
W drugim, trzecim podaniu już zaczęła nam mówić zdania dwu, trzy wyrazowe. Mając niecałe trzy lata zaczęła liczyć do dziesięciu, zna alfabet od A do L.
Dziś Amelka ma 3,5 roku. Przed nią operacja odkotwiczenia rdzenia. Rodzice chcą kontynuować terapię komórkami macierzystymi.
Widzimy, że jest nadzieja i chcemy spróbować jeszcze raz komórek, żeby zrobić następne podania, bo widzimy po prostu, że są, są efekty.
Bardzo zwiększyła się perspektywa po komórkach. Dano nam w ogóle szansę na to, że Amelia stanie na nogi. Czekamy za ortezami, które ją utrzymają i będzie mogła poruszać się z biodra. To jest w tej chwili najważniejsze dla nas. Jej radość będzie chyba taką zapłatą za te wszystkie wyrzeczenia i tą walkę.